Cześć wszystkim, witam was serdecznie na kanale Retro Strefa. Dzisiaj zajmiemy się grą Die Hard Trilogy 2 na PlayStation 1. Proszę bardzo, tak się ta gra prezentuje. W takim razie zapinamy pasy, zakładamy słuchawki i lecimy z tematem.
Got a bad feeling about this.
O, ja tak samo mam. Dobra, pierwszy zdjęty, otwieramy drzwi i lecimy smażyć kogoś. Miałeś się smażyć. No zdejmij z niego kamizelkę, ja też taką chcę mieć. Co dalej? Myśl, myśl. Chyba pamiętam, musimy się cofnąć do tego korytarza, wejść tędy. I tutaj mamy pana, którego z tego co pamiętam mamy usmażyć. Proszę bardzo, za dużo mocy w mikrofali. Lecimy. Dobra, 25 życia, 500 plus, przepraszam, 25 plus. Open drzwi, open up. A masz. Come to papa. Ten guzik nie ma sensu naciskać, naciśniemy ten. Od razu lepiej. Teraz zrobimy tryb first person shooter. Jak to się lepiej gra niż jakiegoś blackout. Ludzie nie wiedzą, w co dobre. Tędy nie przejdziemy. Musimy się w takim razie trochę cofnąć. Użyjemy naszej karty zbliżeniowej. Ten pan może sobie postrzelać, ale w szybkę. A my robimy takie coś. O, UPKA, i o to właśnie chodzi. O to właśnie chodzi. Stage 1 przeszliśmy. Z tego co pamiętam, to jest trudne. To jest cholernie trudne. Chociaż zobaczymy, może będzie łatwe. Wchodzimy na pełnej. Elegancko, pełne skupienie, fokus. John Rambo 2018. Już chciał granatem rzucać, już chciał. A masz granatem. Kurde, jakie emocje. Oj, tego nie lubiłem. Nie wiem, czy ja mam te szczury niszczyć, czy nie. Szukam jakichś apteczek, ale nie widzę. Jest! Udało nam się przejść stage. Oj, teraz nie pamiętam. Nie pamiętam właśnie tej części gry, tej tutaj co będzie.
To będzie ta część z hardbassem.
Aby cywilów nie dotknąć. Ale coś czuję, że jakiś cywil mi wyskoczy. Dobra, co się będę z wami pieścił. No i co? I co dalej? Brakuje mi życia trochę. Aj! No i dzięki wielkie za grę, jak sami widzieliście, doszliśmy tylko i wyłącznie do tego etapu, co widzieliście na filmie. Dawno już ten tytuł nie grałem, dlatego i tak cieszę się, że do tego momentu doszedłem. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, cześć!